Co prawda przed momentem wybraliśmy się z Aurelią, z naszym dronem, żeby nagrać transmisję z drona i opowiedzieć Wam, o czym będzie kurs. 8-tygodniowy kurs kryptowalut. No ale jak to dron, zabawka nas zabrała i generalnie nie można było tego zrobić na dworze. A więc teraz, korzystając z okazji, bardzo szybko chcę Ci skondensować. Ruszamy z 8-tygodniowym kursem. Tematyka kryptowalut jest tak nowa dla nas, Polaków, i tak świeża i wiele osób tak jej nie ogarnia, nie rozumie i ich przeraża to, no że jak zwykle odpala mi to pewne styki, drażni mnie, że tak coś prostego, tak naturalnego i normalnego jak możliwość zarabiania w internecie, inwestując kilkadziesiąt złotych i bawiąc się, nie ryzykując fortuny, nie sprzedając nerki, nie sprzedając samochodu, domu, nie zastawiając wszystkiego i tak dalej. Jak można tego nie umieć, nie rozumieć? A więc zaprojektowałem 8-tygodniowy kurs, na nim zaczniemy od totalnych podstaw. Czym są kryptowaluty, jakie są giełdy w Polsce, założymy tam konta, krok po kroku kupimy swoje pierwsze kryptowaluty. Po to, żeby Cię przekonać. Jeżeli uważasz, że robię to tylko dla pieniędzy, okej, tak może być, bo to w końcu mój biznes. Kurs kosztuje 1600 zł, ale Ty płacisz 800, drugie 800 używasz na giełdzie. Używasz moich pieniędzy. Jeżeli je stracisz, jeżeli je przepuścisz, nic mi nie jesteś winny, nie jesteś winna. Ale jeżeli zarobisz 100% więcej, to wtedy mi te 800 dasz i 800 masz w kieszeni. A jeśli zarobisz więcej niż 100% przez te 8 tygodni, to moja prośba z serca jest taka, żebyście minimum 10% dali na charytatywność, na jeden ze wspieranych przez nas dom dziecka. Deal? Jeżeli tak, wbijaj. Wytłumaczę Ci, czym są kryptowaluty, wytłumaczę Ci, jak ja w ciągu pół roku w ogóle ogarnąłem temat. Pół roku temu bałem się kupić pierwszego bitcoina, po prostu mdlałem. Dzisiaj nie powiem, ile ich mam, bo są to już tematy zbyt duże i zbyt niebezpieczne, żeby się nimi chwalić, chociaż bardzo łatwo byłoby wrzucić screena i wszystkim szczena opada. Ale nagrałem, prowadziłem live'a 4-godzinnego, jest Cloud Earning, możesz sobie kupić ten zapis wideo i sprawdzić, czy to jest dla Ciebie. Pokazałem, że można zainwestować 50 zł, 500, 100, 10 tysięcy, każdy ile ma ochotę, jaka jest Twoja granica. Na tym kursie zaczniemy od 800 zł i te 800 będziemy używali cały czas. Wszyscy razem, wszyscy zaczynamy z takiej samej kwoty. Krok po kroku, czym są kryptowaluty, gdzie je kupić, jak je kupić, zaryzykować, czym są shitcoiny, czym są altcoiny, czy warto kupować, sprzedawać bitcoina. Najważniejsze. Na początku oczywiście zajmie to Ci trochę więcej czasu, ale dla mnie docelowo ma to zajmować kilka minut dziennie.
Dla mnie kryptowaluty to jest szansa na życie. Ja chcę żyć. Ja chcę latać dronem, ja chcę budować kolejne statki dla mojej córki, ja chcę się bawić z córką, ja chcę powiększać rodzinę, chcę wędrować po świecie. Nie chcę kolejny raz spędzić 10, 20 lat, 24 na dobę, 7 dni w tygodniu. Od tego są nowe technologie, od tego są nowe pomysły. Okej, może ten temat umrze za pół roku, rok, 5 lat, skończy się tak jak w latach 90. na giełdzie kupowaliśmy akcje, kupowali nasi <laughs> wujkowie, ojcowie i mieli, wiesz, 100% w weekend. Teraz już nie ma takich skoków. Są procentowe, tak, ryzyko jest potężne. O tym też będziemy mówili. W kryptowalutach też możesz zarobić setki procent, tysiące i możesz wszystko stracić. Wszystko, wszystko, wszystko. Dlatego zaczniemy od małej skali, będziemy się uczyli bawiąc, rozwijając się. A więc jeżeli cię stać, jeżeli masz czas, bo często ludzie mówią, nie mam czasu nauczyć się zarabiać nowej kasy. <laughs> No ale tak mówicie. Jeżeli masz czas, jeżeli cię stać, chcesz sprawdzić, chcesz dowiedzieć się o takich nowoczesnych rozwiązaniach, które są na świecie od wielu lat. Dla nas Polaków ciągle są to nowości. To zapraszam. Oczywiście, nie musisz nic kupować, nie musisz mi płacić. Sam ten film może ci uświadomić, że musisz, musisz, musisz dowiedzieć się czegoś o kryptowalutach. Możesz zrobić to za darmo. Nie potrzebujesz mnie, Michała Wawrzyniaka, Kołcza Majka. Wystarczy ci czas i internet. Kilka tygodni wszystko sam rozpykasz, w kilka miesięcy nauczysz się sam kupować, nauczysz się sama sprzedawać. Nie potrzebujesz mnie. Nie potrzebujesz. Wszystko jest za darmo w sieci. Ja wszystkiego się uczyłem za darmo. Miałem kilku mini doradców, ale nie miałem żadnego mentora, nie miałem... Kupiłem wszystkie książki, które były, klikałem, nie było żadnych kursów, wideo, nie było żadnych ludzi, którzy sprzedawali swoją czas. A więc możesz zrobić to samo. Jeżeli masz czas, energię i chęci, działaj. Działaj, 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 bo dzięki temu będziesz wolny, będziesz wolna. Nie będziecie się stresować brakiem kasy, nie będziecie się wkurwiać na to, że pracujecie 12 godzin dziennie, 7 dni w tygodniu i nie ma pieniędzy na chleb. Nie każdy zarobi. Nie każdy zarobi setki czy tysiące procent. Na pewno stracisz, bo na tym polega inwestowanie w portfolio. Musisz mieć kilka kryptowalut. Jedna odpada, druga idzie w górę i tak dalej. Na tym polega budowanie portfela. Nie jestem inwestorem, nie będę ci uczył zaawansowanych technik. Jestem samoukiem, jestem samodzielnym człowiekiem, który sam zainwestował. Nie jestem ekspertem i nie chcę być ekspertem. Jeżeli masz ekspertów od kryptowalut, ucz się od nich, kupuj ich wiedzę, płać im za ich porady. Możesz sam, możesz sama się stać ekspertem. To jest też potężna nisza, która ma potężne pieniądze do wydania. Jedno jest pewne, musisz poznać, czym są kryptowaluty, jak się na nich zarabia, jakie można zarobić szokujące pieniądze, jak można ustabilizować swoje wydatki i jak można się skupić, bawić się z psem i szaleć, a nie całe życie tyrać. Jeżeli masz ochotę, 8-tygodniowy kurs jest dla Ciebie. Zapisz się i czekam po drugiej stronie. Jest zamknięta grupa na fejsie, gdzie będziemy naprawdę krok po kroku. Za przeproszeniem jak dla debila. A, B, C, kliknij, kup, zapomnij, kliknij, kliknij, odśwież, ściągnij aplikację. Coach Mike pozdrawia.